Witam. Dzisiaj film czysto informacyjny. Być może ci, którzy jeszcze mnie tam śledzą, jakkolwiek to zauważyli, że mój główny kanał, ta skoki narciarskie bez tej dwójki, bo na razie ten z dwójką pokazuje, no to on zniknął. No. Cóż za niespodzianka. No, zniknął dlatego, że po prostu postanowiłem na razie odpuścić sobie komentowanie na skoków na najbliższy czas. Z tego względu, że tam nie było więcej raczej niż 3 osoby, a patrząc na wyniki Mistrzostw Świata w lotach, które no i to, co się tam działo między też innymi, to ani mi to nie dawało poczucia, że muszę to robić, ani nikt nowy tam nie przychodził, więc no na razie po prostu myślę, że po igrzyskach, podczas igrzysk też będę myślał, czy wrócić. Jeżeli nie dojdę do takiego wniosku, to pod kątem komentarzy to już by było na tyle, ale nie mówię, że tak będzie. Być może takie filmy podsumowujące weekendy będą właśnie na ten kanał wrzucane. O ile ktoś to będzie oglądał oczywiście. No a takie inne jeszcze filmy będą wrzucane na inny kanał, zupełnie inna tematyka. Przed chwilą utworzyłem, więc to może jeszcze nie być zaktualizowane totalnie. Ale to chciałem was już poinformować o tym. O, fakty na różne tematy właśnie. Tutaj to nie będzie tematyka czysto skokowa, no zresztą na różne tematy. Oczywiście skoki, sport też będą mogły tutaj się pojawić, ale właśnie tak jak to, co się pojawiało wcześniej na tamtym głównym moim kanale, czyli ciekawostki historyczne, tak, o takich mało znanych wydarzeniach, geograficzne, co też się na kanale moim wcześniej pojawiało. No i kto wie co jeszcze. Tak, to się będzie tutaj na tym kanale teraz nowo utworzonym pojawiało. Także ja się z wami już myślę w tym filmie żegnam. Myślę, że jeszcze pierwszy film się dzisiaj na tym kanale pojawi, więc na razie pa pa.